Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku pięć sposobów na święta już za pasem i z tej okazji bank B G Z B N P Paribas przygotował świąteczny kredyt gotówkowy, dzięki któremu będziecie mogli zdobyć kasę na prezenty. Dodatkowo bank rzucił nam wyzwanie. Chcą, abyśmy wykazali się kreatywnością i pokazali, jakie podarki dla wszystkich członków rodziny możemy przygotować. Oczywiście nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie podnieśli rękawicy. Aha, koniecznie zostańcie z nami do końca, bo mamy dla Was wyjątkową świąteczną niespodziankę. Zaczynamy!
Klocki Lego od lat są wspaniałą rozrywką zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Można z nich stworzyć na przykład domki, autka czy też jakieś roboty. Dziś pokażę Wam, jak zrobić z nich prosty prezent, czyli wieszak na klucze. Zobaczcie. Na początku przyczepiam klocki do płytki, tworząc napis klucz. Następnie do kolejnych elementów mocuję klucze za pomocą kółek. Pozostało już tylko z tyłu przykleić taśmę dwustronnie klejącą i całość zamocować na drzwiach. Taki wieszak idealnie spełni swoje zadanie, a co najważniejsze, po odczepieniu kluczy można je połączyć ze sobą, aby nie latały nam po kieszeni luzem. Aha, jeżeli posiadacie klocki, to pokażcie nam na grupie Bejcownicy, co potraficie z nich złożyć.
Kobiety uwielbiają kolekcjonować biżuterię, aż po czasie zaczyna brakować na nią miejsca. Dlatego jeżeli wasze mamy mają podobny problem, to pokażę wam, jak wykonać uroczy pojemnik na świecidełka. Na początku przenoszę wzór serca na karton, po czym go wycinam. Będę potrzebował trzy takie elementy. Następnie łączę je ze sobą, a na wierzch przyklejam materiał. Teraz na obwodzie wbijam patyki bambusowe, odcinam ich nadmiar i całość przeplatam kolorową włóczką. Pozostało już tylko wykończyć górę i ja użyłem do tego ozdobnej tasiemki. Myślę, że takim prezentem sprawicie swoim mamom ogromną radość. W końcu one zawsze doceniają własnoręczne dzieła.
Zazwyczaj to ojciec pragnie zarazić swojego syna majsterkowaniem. Świetną okazją do tego może być samodzielne wykonanie prezentu w postaci skorpiona zrobionego z zawiasów, który myślę, że rozbudzi wyobraźnię niejednego malucha. Na początku rozkręcam dwa zawiasy, które będą stanowiły szczypce. Pomiędzy nie wsadzam kolejny zawias i łączę ze sobą wszystkie elementy przy pomocy śrubek i nakrętek. W analogiczny sposób robię drugą część. Z kolejnych pięciu zawiasów tworzę głowotłów. Dwa z nich obracam do góry nogami, a od tyłu przykładam jeden złożony element, po czym wszystko skręcam ze sobą.
Czas zrobić przysłowiowy ogon. Od prowadnika odkręcam część zawiasu, dzięki czemu powstanie kolec skorpiona. Teraz przykładam do siebie elementy szerszymi stronami, składam je i dokładam kolejny zawias, tym razem od węższej strony. Na koniec mocuję kolec i montuję całość do naszego skorpiona. Teraz składam ze sobą małe blaszki w następujący sposób i doczepiam je z przodu, zamieniając nakrętki na małe uchwyty do szafek. Pozostało już tylko doczepić szczypce do całości przy pomocy kątowników i umieścić odnóża zrobione z kawałka drutu lub starego parasola pomiędzy środkowymi zawiasami. W ten sposób stworzyliśmy skorpiona, który myślę, że przypadnie do gustu każdemu maluchowi. Do tego taki prezent może stać się pretekstem do zrobienia wspólnie kolejnego dzieła.
Jeżeli tak jak ja macie młodszą siostrę, to wiecie, że obowiązkiem starszego brata jest dbać o nią i sprawiać, aby dzień w dzień się uśmiechała. Dlatego zaraz pokażę Wam szybki i prosty sposób, jak tego dokonać. Oglądajcie. Na początku docinam kolorowe kredki na około jednocentymetrowe kawałki. Następnie wycięte kawałki sklejam ze sobą i dokładnie szlifuję. Teraz w kolczyku wiercę otwór, przeciągam żyłkę z biglem i gotowe. W podobny sposób jestem w stanie zrobić bransoletkę, pierścionek i kolię. Jak sami widzieliście, całość nie zabrała zbyt dużo czasu, a jestem pewien, że tak oryginalny prezent na pewno wywoła uśmiech na twarzy waszej siostry. Spróbujcie sami.
W święta obdarowujemy prezentami nie tylko rodzinę i znajomych, ale także nasze zwierzaki. Dziś pokażę Wam jeden pomysł, który będzie dobry i dla psów, i dla kotów. Pierwszym krokiem jest nałożenie kleju na tubę po chipsach i owinięcie jej ciasno sznurkiem. To samo robimy z wieczkiem od opakowania. Po zaschnięciu kleju wycinamy otwory na przekąski. Pozostało tylko wsypać do środka przysmaki i całość zamknąć. Taki prosty pomysł każdy z Was może wykonać i to w różnych wersjach, w zależności od tego, jak duży jest Wasz pupil. Pojemnik przygotowany w ten sposób dostarczy mnóstwa rozrywki naszym pupilom, a dodatkowo będą mogły spałaszować trochę smakołyków.
Pamiętajcie, że samodzielnie wykonane prezenty zawsze spowodują łezkę wokół najbliższych. Jeśli Wam mało, to czekajcie na kolejne grudniowe odcinki, w których znajdziecie więcej pomysłów na prezenty pod choinkę. Z okazji świąt razem z bankiem B G Z B N P Paribas postanowiliśmy wcielić się w świętego Mikołaja. Bank stworzył świąteczny kredyt gotówkowy, dzięki któremu spłacając regularnie raty, część zapłaconych odsetek dostaniecie z powrotem w prezencie. A my mamy dla Was świąteczne niespodzianki, którymi możecie obdarować kogoś bliskiego. Wystarczy, że klikniecie tutaj i napiszecie, komu i dlaczego chcielibyście ją wręczyć. Powodzenia i do zobaczenia już niebawem.